Zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka serialu pod tytułem Zespół Szkół nr 31 im. Jana Kilińskiego. Liceum Ogólnokształcące. Nie zarzucimy Ciebie tutaj natłokiem informacji, na przykład o tym, które miejsce nasze liceum zajęło w rankingu perspektyw. Nie będzie tu żadnych rubryk, tabeli i zestawień liczbowych, ale za to garść niezbędnych informacji, abyś mógł łatwo podjąć decyzję, czy chcesz uczyć się razem z nami. Stawiamy na otwartość, życzliwość i wzajemny szacunek. Akceptujemy Ciebie takim, jakim jesteś. Bądź sobą, bądź twórczy i pomysłowy. Miej otwarte serce i dziel się nim z innymi. Nasi licealiści to artystyczne i wrażliwe na otaczające nas piękno dusze i zarazem młodzi, dzielni i odważni ludzie niosący pomoc innym również w trudnych warunkach. Klasa Projektowanie Plastyczne pierwsza A przygotuje Cię do dalszej nauki na kierunkach artystycznych, takich jak malarstwo, wzornictwo, konserwacja dzieł sztuki, grafika, nowe media, edukacja artystyczna, na m.in. Akademii Sztuk Pięknych, Uniwersytecie Humanistyczno-Społecznym SWPS, Wyższej Szkole Artystycznej czy też Społecznej Akademii Nauk. Głównym atutem klasy są twórcze zajęcia plastyczne z malarstwa, rzeźby, ceramiki oraz z historii sztuki, języka polskiego i historii. Będziesz miał okazję na wzięcie udziału w debatach oksfordzkich, plenerach malarskich, a swoje prace zaprezentujesz na licznych wystawach organizowanych w szkole i warszawskich galeriach. W klasie Projektowanie Plastyczne zdobędziesz umiejętności rysunkowo-malarskie i kompozycyjne. Nauczysz się podstaw projektowania plastycznego. Nauczysz się podstaw sztuk wizualnych, projektowania i realizacji prac rzeźbiarskich, ceramicznych, stylizacji ubioru, nowych mediów i różnych dziedzin projektowania plastycznego. Będziesz sprawnie posługiwać się językiem sztuk plastycznych. Zdobędziesz umiejętności korzystania ze współczesnych środków komunikacji wizualnej. Rozwiniesz swoje kompetencje manualne, twórcze i percepcyjne. Przygotowujesz się do aktywnego i świadomego udziału w życiu kulturalnym oraz dalszego kształcenia artystycznego w szkołach wyższych. Współpracujemy. Stołeczne Centrum Edukacji Kulturalnej SCEK, Muzeum Azji i Pacyfiku, Instytut Edukacji Artystycznej przy ASP, Dzielnica Żoliborz, Galeria Stara Prochownia, Galeria Abakus, Noc Muzeów. Klasa artystyczno-teatralna, pierwsza D. Przygotuje Cię do dalszej nauki na kierunkach artystycznych, takich jak badania artystyczne, historia sztuki, wiedza o teatrze, edukacja artystyczna, aktorstwo nowych mediów, pedagogika, arteterapia, m.in. w Wyższej Szkole Filmowej, Warszawskiej Szkole Filmowej na Akademii Teatralnej, Akademii Sztuk Pięknych, Akademii Pedagogiki Specjalnej, czy też Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Główną zaletą klasy są kreatywne zajęcia z historii sztuki, języka polskiego i języka angielskiego.
Będziesz miał szansę wielokrotnie uczestniczyć w różnorodnych warsztatach teatralnych i plastycznych oraz lekcjach muzealnych, rozsmakowując się w bogatym życiu kulturalnym stolicy i innych miast. Udział w zajęciach interdyscyplinarnego projektu edukacyjnego z języka polskiego, historii sztuki i plastyki Teatr bez granic stworzy Tobie możliwość udziału w warsztatach teatralnych, operatorskich, animacji filmowej w ramach Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Dozwolone do 21. A także przybliży Tobie wiedzę z dziedzin takich jak współczesny teatr, a sztuki plastyczne od Wyspiańskiego do Kantora, współczesny teatr, sztuki plastyczne, muzyka, taniec i literatura, artystyczna wspólnota poszukiwań nowych środków wyrazu, współczesny teatr i sztuki plastyczne, dialog z tradycją. Współpracujemy. Międzynarodowy Festiwal Filmowy Grendow, Międzynarodowy Festiwal Filmowy Dozwolone do 21, Teatr Powszechny, TR Warszawa, Teatr Galeria Studio, Teatr Narodowy, Teatr Wielki Opera Narodowa, Teatr Wybrzeże, Kino Wisła, Kino z Muranów. Dziękujemy za obejrzenie naszego serialu. Odwiedź naszą stronę www.zs31.waw.pl. Spotkajmy się u Kilińskiego na Felińskiego 13.